Hej, siemano moi drodzy, z tej strony Maras i witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z YogBoxa. Jak sami widzicie, lub też nie, no to muszę wam powiedzieć, że zmieniło się parę rzeczy. Mianowicie tak, postanowiłem, że sobie poza odcinkiem wyjdę tam na dwór i ponabijam trochę level. No, ponabijałem, bo chciałem sprawdzić, czy będę mógł wziąć minionki. Minionki. Ale co się okazało? Tak, jeden z was napisał w komentarzu, że będę musiał tam jakąś wartość przestawić w konfigu minionków z -1 na chyba 2. To tak rzeczywiście się sprawdziło, bo to chodziło o to, że czy tą różdżkę mogę zdobyć poprzez właśnie to menu, co teraz tutaj klikam, czy też poprzez znalezienie jej na przykład w dungeonie. I ja to zmieniłem, że jednak mogę poprzez to, tracąc level. Level też wbijałem, żeby ulepszyć miecz, no i ulepszyłem go tam jakoś. Teraz co to tam było? R, tak. To było R. I tutaj mogłem, jak sami widzicie, poulepszać. Zrobiłem też sobie łóżko w końcu, znalazłem tyle owiec, no i zrobiłem łóżko. W tym odcineczku na samym początku pójdziemy spać, ponieważ robi się już noc i pójdziemy, jak myślę sobie, też do cave'ów. Jednak najpierw czas na nasze minionki. Dobra. Weźmy to. Ojej, ja mam całe EQ zapełnione. To by się przydało odłożyć, jakby nam coś tutaj wpadło. Jakaś różdżka czy coś, wiecie. Nie R, G. Commit to Evil. H Corporate. Dziwne jest to, że ja nie mam dźwięków. Nie mam dźwięków z moda. To jeszcze będę musiał naprawić. No dalej. No come on. Ja chcę różdżkę na minionki. Jest! 2, 3, 4. Są i nasze minionki. Może to działa jako music.
O! Strip mine. Możemy zrobić strip mine. Wypisaliście, żeby się osiedlić najlepiej na tej tutaj górze. Dlaczego? Dlatego od razu pójdziemy tam i wykopiemy jakiś dół, żeby one nam kopały po prostu dziurę. Wszystko nam tam przyniosą, schowam sobie ładnie do skrzyneczki, będziemy mieli wszystkie surowce pochowane, będzie spoczko. Dobra, weźmy teraz kobla. Kobl, najlepszy surowiec do budowania. Pyk, pyk. Ogólnie jeżeli chcielibyście, nie wiem, ze mną popisać czy coś takiego, to śmiało dodawać mnie na Steamie, ja akceptuję każdego bez wyjątków. Więc to nie ma problemu. Może czasami będzie tak, że wam nie odpiszę, ale to dlatego, że na przykład, nie wiem, będę wchodził właśnie na CS-a i będę w tym właśnie minionki. O, siema. Siema. I właśnie będę mógł być wtedy właśnie, będę mógł wchodzić właśnie wtedy do CS-a i ostatnio tak na przykład, bo odpaliłem CS-a i miałem taki mega spam na Steamie, że Maras, grasz teraz, Maras, Maras, chodź do nas, zagraj z nami, Maras, chodź. No i nie odpisywałem, nie, no bo wchodziłem do lobby, bo tam kumple akurat zaczynali grać, a akurat kompa włączyłem, no i tak jakoś wyszło, że wszystko na szybko było, co nie? Ale zwykle starałem się odpisywać. Już nieraz może... Znaczy ci co... Jest, a, jeszcze raz. Jest bardzo dużo osób, które mogą wam potwierdzić, że śmiało sobie ze mną pisały i było... I wszystko było na luzie. Nie, jak to teraz... Strip mine? Nie! A czaję! Dobra, już wiem, co one robią. Złą rzecz wybrałem, ja tak się dziwię. To jest Dig Mineshaft. No! Szybciej, szybciej! No jest pięknie. O to mnie chodziło. A my sobie pójdziemy w tym czasie do cave'a. Niech one sobie tam kopią. Wow, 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 bo my tu nie mamy tak dużo serduszek.
Jak sami też widzicie, wgrałem sobie tekstur packa, ponieważ no rzeczywiście ten Minecraft nie wyglądał w ogóle fajnie. W porównaniu do tego, co chociaż teraz jest w ogóle bez shaderów na zwykłym Minecrafcie, to już jest coś, a tutaj to, co było, no to wiecie. Nie było nic ciekawego. Powiem tak, nie? No naprawdę nie było nic... Nie było to nic ciekawego. Nie wyglądało to jakoś bardzo ładnie. Ja ci, ile tu kryształów. Później to powydobywamy. A teraz mamy właśnie tekstur packa, jest to Faithful. Na właśnie tą wersję Minecrafta, czyli tą 1.2.3, jeżeli się nie mylę. Naprawdę chciałem też wgrać shadery, ale z tym jest właśnie problem, bo to jest na Technic Launcherze. I on tak jakby, jak wgram na te shadery, to on zastępuje shadery przez te wszystkie mody, które tutaj są wgrane. I właśnie w tym jest taki mały problem. Okej, czyli widzimy, że kolejnego cave'a mamy obadanego, możemy iść wydobyć sobie węgiel, bo tam był. Na fejsie też zadałem wam pytanie, żebyście napisali mi tematy do odcinka, na które chcielibyście, żebym się wypowiedział, nie? No to <laughs> tak tam czytam, czytam i większość odpowiedzi, nie wiem totalnie dlaczego, dotyczyła, co mam nagrać w następnym odcinku. Ja o to w ogóle nie pytałem, ja pytałem o temat do następnego odcinka. I nie wiem, skąd to się w sumie wzięło, no ale no cóż, jeden temat dostałem, tak więc na niego postaram się wypowiedzieć. Temat był, abym się wypowiedział na... Coś źle mówię. Tematy moim do wypowiedzenia się były wakacje i rynek gier. No, ciężka sprawa, ale coś tam może mi się uda powiedzieć. Ja, wiecie, ja tak nie będę mówił, znaczy, może to będzie teraz dziwne to, co powiem, może nie. Będę się wypowiadał tylko w tym stopniu, w jakim się znam na danej rzeczy, ok? Nie będę jakoś bardzo, nie wiadomo jak, pogłębiał mojej wiedzy w danym temacie, żeby się wypowiedzieć. Powiem to, co wiem i tyle, no nie będę snuł jakiegoś czegoś tam, tylko powiem to, co wiem i proste, nie? No więc na temat wakacji. No ja wam powiem, że ja wakacje uważam za coś naprawdę potrzebnego, ponieważ no trzeba sobie odpocząć. I ja już pod koniec roku naprawdę już miałem dość szkoły, już chciało mi się odpocząć, już miałem ochotę na te 2 miesiące wakacji. No i ja jestem z tego zadowolony. Bardzo potrzebna rzecz jak wakacje, nie? Jest naprawdę potrzebna. Są ludzie, którzy No, znaczy większość ludzi nie chciałaby, żeby te wakacje w ogóle się kończyły, co nie? Ja ich z jednej strony rozumiem, ale też nie może być tak, że na przykład, nie wiem, są wakacje i jedyne co robimy, to siedzimy w domu i na przykład, nie wiem, gramy na kompie, no czegoś takiego nie można być, nie może być. Ja na przykład w swoje wakacje, no tak, no pograłem trochę, wiadomo, powychodziłem z kumplami na dwór, wszędzie, no powychodziłem, pograliśmy sobie gdzieś tam, nie wiem, w piłkę, na basen. Musiałem też jechać z tatą na działkę, mu pomóc tam dach robić. Ostatnio też byłem na działce, robiłem cement albo to był beton, żeby zrobić taras. No, takie pracowite też wakacje. Mam jeszcze stronę internetową do zrobienia, no ja tam nie narzekam, nie? Jak dla mnie mogłoby być coś takiego, że wiecie, że ma się wolne trochę, na przykład, nie wiem, tam pół dnia trzeba popracować i tam i noc jest i w ogóle to wolne. Coś takiego mogłoby być też spoko, nie? Mi to by nie przeszkadzało, ale większość czasu byłaby dla siebie. Najfajniejszą rzeczą, jaka tutaj jest, bo zobaczcie, pójście do samej szkoły to nie jest taka zła rzecz, tylko najgorsze jest to, że tak, że nie dość, że musicie iść tam do tej szkoły, to jeszcze wracacie do domu i macie, nie wiem, jakieś zadania domowe, musicie je odrobić i jeszcze uczyć się na sprawdzian. I nie dość, że byliście w szkole tam, nie wiem, 7 godzin, to jeszcze w domu wam to zabiera czas, że się uczycie i tak dalej. No i to też jest trochę takie niefajne i jedni mówią, że to jest fajne. No, starsze osoby, które chodzą do pracy i tak dalej, powiedzą, że to jest mega fajne. Mój tata to ciągle powtarza i moja mama, że mówią, że jeszcze będę tęsknił za szkołą, że, bo tam było tak fajnie, a że w pracy nie jest tak fajnie, nie? No na przykład mi się wydaje, że to jest takie coś, że wiecie, że idziecie tam, robicie to, co trzeba, a wracacie do domu i macie wolne, nie? A na przykład no mojej mamy to tak nie jest, bo moja mama jeszcze musi posprzątać w domu, zrobić obiad na następny dzień, jakieś takie, wiecie, obowiązki do domu, domowe, ale fakt, że nie są one związane z pracą. Z pracą rzadko ma cokolwiek do zrobienia. Tak więc, no, tutaj może być, tutaj znowu, tak jak w poprzednim temacie, mogą być zdania podzielone. Niektórzy mogą się wypowiadać za jedną stroną, inni za drugą. I no, nie powiem, bo nie jest to łatwy temat. Muszę iść sobie po jakieś drewno. No nie jest to naprawdę łatwy temat. No bo jednak z jednej strony można powiedzieć, że fajne jest to, że właśnie chodzimy do szkoły, bo moi rodzice na pewno, moi rodzice bardzo sobie to chwalą. W ogóle nie umiem dzisiaj mówić, a przepraszam. Fajne jest to, że właśnie Oni mówili, że chodzenie do szkoły to najlepsze czasy i tak dalej, a mi się na przykład, nie wiem, podoba to, że oni idą sobie do pracy, tam nie wiem, od 7 do 15 wracają do domu i tam na przykład, nie wiem, mają tylko obowiązki domowe do zrobienia, nie? Nie mają niczego związanego ze szkołą, nie muszą się uczyć na sprawdzian i tak dalej. No i to mi takie coś się podoba, ale w sumie nie wiem, jak to będzie, no bo wiecie, no moi rodzice są starsi, więc raczej lepiej wiedzą, nie? Jak to jest, no ale ja póki co nie wiem, jak to będzie, bo no niestety do pracy jeszcze nie chodziłem. Chciałbym zobaczyć, jak to jest. No cóż, moi drodzy, widzę, że odcineczek taki 12 minut już ma. Tak więc w tym filmiku to byłoby na tyle. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć. A, jeszcze dajcie suba, lajka, komentarz. Właśnie, jeszcze chciałbym, żebyście napisali mi jakieś te... Ja sobie pójdę w międzyczasie do domku. Żebyście napisali mi jakieś tematy, na które mam się wypowiedzieć w tym Minecrafcie, bo to byłoby spoko rzecz. Wy byście poznali moje zdanie na jakiś dany temat, a ja bym sobie pograł i mógłbym nawijać przy tym. Tak więc, no, do zobaczenia, moi drodzy, trzymajcie się, cześć.